Witam serdecznie, z tej strony Kolo. Eee, a przed nami nowa seria na moim kanale z testowania map do Farming Simulator dwadzieścia. Myślę, że to będzie fajna seria, bo jest tych map troszkę. Niestety nie wszystkie będę mógł nagrać, które miałem na telefonie, bo są takie mapy, które rozmiarowo są dość duże i podczas włączenia nagrywania po prostu wywala albo grę, albo nagrywanie, więc takie map nie będę mógł nagrać, ale postaram się jak największą ilość tego nagrać. E, przed nami jest mapa. Dość nie spotkałem się z jakąś nazwą tej mapy. Mm, zaraz zobaczymy, jak wygląda w całości. No i jesteśmy na polu. E, w sumie to na polu, a nie gdzieś obok, no ale zaczynamy standardowo kombajn. Eee, tereny dość płaskie i dość duże pola z tego co widzę. Zobaczmy na mapę. Tak, pola są ogromne, to jest naprawdę mapa na duże ciągniki. Jeśli ktoś lubi dużymi, dużymi ciągnikami jeździć, to ta mapa jest właśnie dla niego. E, tak, zaczynamy. Mamy kombajn. Następny ciągnik z dość dużym siewnikiem, co nam troszkę ułatwi. Ten standardowy mały na takich polach by się po prostu nie nadał. Eee, no i drugi ciągniczek z kultywatorem. Tak. Eee, ogólnie to, co mnie w tej mapie zdziwiło, to to, że no nie mamy pola dla siebie. Każde pole trzeba kupić, a cena jest dość sporawa. Eee, no i nie wiem dlaczego. Ktoś o tym nie pomyślał. Eee, z nowości mamy tutaj małe i średnie ciągniki. W małych ciągnikach jest taki i kosztuje zero złotych. A w średnich ciągniczkach mamy takiego John Deere'a i kosztuje dziesięć tysięcy. Ok, my sobie kupimy e, samochodzik, żeby szybko po tej mapie przejeździć. E, tak.
I jesteśmy w środku. Ogólnie e, sklep, jak to mogę nazwać, e, maszyny, które kupujemy, są, to ciekawe, zaraz koło naszej farmy. Tu mamy farmę, a tu mamy sklep. Jest to w sumie fajne rozwiązanie, bo nie musimy gdzieś tam daleko przejeżdżać. No, jak już kto woli. Tak, farma, no jak farma, no mi akurat nie przypadła do gustu. No ale wielki plus zasługuje na pewno to, że mamy zwierzęta w jednym miejscu. Nie lubię jeździć z jednego końca mapy na drugi koniec do zwierząt. No dla mnie jest to plusik, że jest to wszystko w jednym miejscu i zaraz koło farmy mamy także skup zboża. Zbóż ogólnie. No fajne rozwiązanie, bardzo fajne, mi się to podoba. Żeby tylko ta mapa miała troszkę większe górki, może mniejsze pola, to naprawdę by było fajnie, a tak to no nie ciekawie. Dobra. Oj. Coś tu jest. Coś tu jest, co mnie nie puszcza. Ciekawe. Czasem się zdarzy, że w grze coś jest takiego niewidzialnego, taka ściana. A gdzieś to było tutaj bardziej w tą stronę. Nie, teraz nie puszcza. No, może się tam gra ścięła. Dobra, teraz lecimy e, w sumie do prosta, tu na drugą stronę. Mamy tam następny jakiś skup. E, po drodze ciekawi mnie kupno zwierząt na polu. Też bym chciał to sprawdzić. Dlatego e, tu sobie włączę podgląd i lecimy.
No i gdzieś dokładnie w tym miejscu mamy zaznaczony punkcik. I nic tu nie ma. Nic tu nie ma. Ogromne pola. Nawet drzewka przy polu są takie marne. No nie wiem. Do mnie jakoś ta mapa niestety nie przemawia za bardzo. No, mam nadzieję, że są jakieś osoby, którym akurat się coś takiego podoba. No są plusy i są minusy. No ta farma, że jest wszystko w jednym miejscu, to jest fajna rzecz. Bo tak mówię, ja na przykład osobiście nie lubię tak jeździć daleko z jednego końca na drugi koniec do zwierząt. Lubię, jak jest wszystko w jednym miejscu, fajnie to wygląda. Natomiast no troszkę więcej zieleni bym tu dodał. E, tak, tu mamy o, kupno zbóż. Fajnie. E, tu mamy kolejny skup. Gdzie się wjeżdża? Tutaj? Tutaj. O, nawet mamy dwa wjazdy. Fajna rzecz. Mm, dobra, i tam z przodu widziałem bodajże jeszcze myjnię. Tak, tutaj mamy kupno zbóż, jak się nie mylę. Przynajmniej na to wygląda. I tutaj z przodu widziałem myjnię. Tu jest jeszcze stacja zaznaczona. O, fajnie myje auto. Tu jest jeszcze stacja zaznaczona pewnie gdzieś tu, tu albo tutaj przy tym zbiorniczku. No dobrze. Co dalej? Eee, wróć, mapa. Co dalej? No można troszkę zwiedzić tę mapę. Pojedźmy sobie tu prosto do góry, tu jest coś zaznaczone. Zobaczymy, co tam jest. No i jesteśmy przy tym pierwszym punkcie. Tu w ogóle, no nie wiem, jakiś parking? Coś takiego, żeby sobie stanąć. Tu jest wiata. W sumie jakaś uboga... A, to się ścina. Myślałem, że taki dach. <laughs> No cóż, no jakieś auto możemy zaparkować. Ciągniki, coś tam, nie wiem. Nie wiem, daleko od farmy, nie wiem, jakie to ma tam zastosowanie w takim miejscu, no ale... Jedźmy do drugiego miejsca, jeszcze tu jest jedno miejsce takie zaznaczone. Tu myślę, że coś więcej będzie. O, jest na pewno wiata.
O, trochę złomu. Troszkę złomu, jakby komu brakowało na pole. <laughs> No i tutaj kolejna wiata. Na kolejny sprzęty. Hmm. Tutaj nie ma nic, a jest na mapie coś zaznaczone. Nie wiem, to raczej nie są drzewa zaznaczone. Nie wiem, widocznie może coś tu było, coś, jakaś to jest wersja może mapy wzięta z czegoś. Coś tu było, coś co nie może teraz być. No nieważne. Mm. No tu oprócz pól to nic wiele nie ma, tu są tylko takie zagajniki, nie wiem czy to przejedziemy się, zobaczymy, aczkolwiek e, no nawet te drzewa, no troszkę listków na tych drzewach by się przydało, naprawdę. Całkowicie inaczej by się grało. No tu są takie zagajniki, widzę, porobione małe. No ale też, no i zaraz zobaczymy z bliska. No właśnie. Same drzewka bez liści. Nie wiem, gdyby to śnieg był, to zima chociaż, nie? A tak to... No ciężko, ciężko. Troszkę górek jakby ta mapa miała, to naprawdę było fajnie, bo to zakończenie mapy w tych górach, tak jak możecie zauważyć, to bardzo mi się podoba. Troszkę asfaltu, żeby było dodane, nie wiem, jakiejś urozmaiconej drogi. To naprawdę, no, bardzo fajnie by to wyglądało, fajnie. No, pola są ogromne, naprawdę. Tu już konkretne sprzęty wchodzą w grę. Takimi małymi to, to, to nie ogarnie tego. <laughs> Okej, no myślę, że już nic tu więcej ciekawego nie będzie. Pole, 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 pole i jeszcze raz pole. O, tu jest jakiś lasek. Żebyśmy się zbliżali do końca mapy. Tak, koniec mapy. No i się nam pokazują zielone drzewa. No coś pięknego. Ale naprawdę jest ubogo tych drzewek. Możemy tam jechać dalej? Nie, tyle. No i takie drzewka jakby wymienił. I naprawdę tu już fajnie ta mapa wygląda. Troszkę zieleni. No i od razu lepiej. No ale Jedynie mamy troszkę na farmie, jak widać, tych zielonych drzewek. Na kraju mapy, no i w sumie tyle. Ok, mam nadzieję, że się Wam podobał ten filmik. E, jeśli tak, zostawcie łapkę. Link postaram się dać e, pod filmem w opisie. E, jeśli się Wam spodobała ta mapa, będziecie sobie mogli ją pobrać, zagrać w nią, spróbować. A ja się z Wami żegnam i do następnego razu. Cześć!